Cześć, witajcie w następnym filmiku. Dzisiaj postaram się Wam pokazać, jak wymienić przednie amortyzatory. Tutaj już jeden mamy wymieniony, prawa strona. Drugi nóweczka tutaj czeka do wymiany, lewa strona. Wygląda to tak, zaświecę. I teraz tak. Wykręcamy sobie tutaj tą śrubę. Tutaj jakiś klucz szesnastka. Wykręcamy, wybijamy tą śrubę i tutaj na górze jeszcze mamy dwie śruby, które musimy odkręcić. Tutaj one chowają się za takimi zaślepkami, popatrzcie. O, i tutaj jedną tą zaślepkę wyciągam i drugą, tu już mam klucz, grzechotkę przyszykowaną do odkręcenia tych śrub z góry. Z drugiej strony one się kryją w tym miejscu. Tutaj jest jedna i druga. I to najlepiej jest mieć grzechotkę. Tutaj trzynastka. I wykręcimy zaraz te śruby. A i jeszcze jedna rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć, aby uniknąć niepotrzebnego ustawienia. Oczywiście to wymieniamy w warunkach domowych. Nie mam maszyny do ściskania sprężyny. Ściśniemy sobie takimi robionymi ściskami. Warto jest sobie tutaj zaznaczyć, tak jak ja zaznaczyłem, położenie, położenie tutaj tej gumy i sprężyny. Tutaj na dole tak samo położenie gumy i sprężyny, co ułatwi mi później montaż tutaj tego wahacza. Nie będzie trzeba kombinować, przekręcać go i tak dalej, tylko fajnie nam wejdzie. Dobra, czyli zaczynamy od, od odkręcenia tej dolnej nakrętki. Teraz wybiję sobie tą śrubę i za chwilę odkręcimy te górne, e, górne śruby. Dobra, brechę trzeba wziąć. I dolną mamy już wyciągniętą tutaj śrubę. Tak wygląda. Tutaj jest uwolniony wahacz. Teraz jedziemy tutaj z tymi górnymi grzechotką. Tutaj tą jedną nakrętkę już mamy odkręconą, popatrzcie, ale jest takie utrudnienie, że idą przewody hamulcowe i ciężko jest włożyć klucz, dlatego fajnie jest mieć nasadkę z taką przedłużką i popatrzcie, ja to zrobiłem tak, że tutaj od tej strony wkładam klucz i przeciągam go, wtedy przewody delikatnie mi się rozchodzą, nakładam na nakrętkę i odkręcam. Ok, druga nakrętka i jedziemy. Wcześniej popsikane jakimś W D czterdzieści, tak żeby to fajnie bez oporu mi poszło.
I teraz, gdy amortyzator mam na wierzchu, muszę tą sprężynę ścisnąć, tak żeby odkręcić tutaj nakrętkę, wymienić te wszystkie części. Wymienić te wszystkie części. E, użyję do tego takich ściągaczy własnej roboty. Miałem tutaj takie ściągacze jeszcze, mam tutaj takie ściągacze jakby sklepowe, oryginalne, ale e, moim zdaniem one są dużo gorsze. Dlaczego? Dlatego, że mają dwie te łapki. Sprężyna, jak widzicie, a jak wam to pokazać? O. Sprężyna idzie do dołu. I tak jedna łapka nam chwyta, a druga jest w powietrzu. I przy e, jakby mocnym ściśnięciu tej sprężyny e, ten ścisk potrafi zjechać. A ten robiony ścisk, on chwyta punktowo, także, także e, nie ma jakiejś tam możliwości zjazdu, dlatego uważam, że jest dużo lepszy. Poza tym mam te ściski tutaj cztery, ale w trzech miejscach sobie chwycę tą sprężynę, tak żeby była symetrycznie ściśnięta. No i będziemy wymieniać te bebeszki. Oczywiście chwilę to zajmie ściśnięcie tego, no ale musimy być cierpliwi i, i powoli sobie to tutaj skręcać, tak żeby łatwiej było wymienić, wymienić nam tutaj ten środek i później łatwiej będzie nam też założyć e, amortyzator już w docelowe miejsce. Sprężynę mamy ściśniętą.
Jednak wykorzystałem jeszcze ten ścisk fabryczny, tak żeby, żeby to równo chwycić. I teraz mam tutaj te dwa amortyzatory i popatrzcie, to co zaznaczyłem sobie, to położenie, czyli tutaj ustawiam je równo i przenoszę tutaj, przenoszę te punkty tak, żebym miał odniesienie do tego, jak te gumy i sprężyna ma być założone. Także teraz przełożę sobie tą gumę tutaj, założymy resztę bebechów, sprężyna i skręcamy. I dobra, teraz składamy wszystko w całość, czyli idzie pierwsze ta dolna guma, teraz sprężyna i góra. Podkładka i nakrętka. Teraz jeszcze w międzyczasie muszę sprawdzić, czy te wszystkie linie się zgadzają. Dobra. Mamy to, mogę skręcać. I kochani, amortyzator już jest na swoim miejscu. Wszystko fajnie spasowało. Wszystko fajnie siadło tutaj. Skręcony jest, jak widać. I fajnie spisało się też to zaznaczenie tutaj gumy amortyzatora i tutaj góry. Wszystko fajnie, fajnie spasowało. Nie było problemów ze z, z włożeniem tych śrub. Amorek jest skręcony. Wszystkie cztery mamy wymienione. E, najwięcej roboty tutaj było ze ściśnięciem tej sprężyny, bo później już, e, jak widzieliście, no, wymiana tych podzespołów, czyli gum, odboju, to jest pestka, skręcenie, wyjęcie amortyzatora też, e, też jest dosyć łatwe. Także zakładamy koło i auto jest do jazdy i własnymi siłami, domowym sposobem tutaj wymieniliśmy te cztery amortyzatory, oszczędzając kilka stów. Także zakładam koło, auto do jazdy. Jeśli filmik Wam się podobał, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Trzymajcie się, cześć!